Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku powiemy sobie o tym, jak zdobywać szkice do ekwipunku. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienny content na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do subskrybowania tego kanału, a także do wspierania i wielkie dzięki, naprawdę bardzo się cieszę, że ta nasza społeczność cały czas wzrasta. Przejdźmy więc do tematu i przejdziemy, że tak powiem, od początku zdobywania naszego ekwipunku do końca, w sensie, w takim sensie jakby do endgame. Pierwsze, co chciałem powiedzieć dla początkujących graczy, to moim zdaniem na początku nie warto wydawać, szczególnie chodzi mi tutaj o klejnoty, na ekwipunek. Więc jeżeli jesteście na tym początkowym etapie gry, to naprawdę na ekwipunek bym nie wydawał. Macie tam naprawdę sporo rzeczy, na które można wydawać, czyli to będzie y, chociażby V I P, to będzie, y, to będą może dowódcy. Y, wydaje mi się, że te rzeczy finalnie będą miały większy wpływ na wasze osiągnięcia niż ekwipunek właśnie, tak? Tutaj macie jeszcze do robienia budynki, macie do robienia technologię, która naprawdę bardzo dużo zmienia, więc uważam, że akurat ekwipunek <clears throat> będzie czymś takim, co warto oczywiście sobie robić przy okazji. Warto inwestować w to, ale właśnie za darmo. Te rzeczy, które nie kosztują klejnotów, będą fajne do robienia. Natomiast jeżeli macie inwestować klejnoty w ekwipunek, to naprawdę poczekajcie najpierw właśnie, aż wasz V I P będzie na odpowiednim poziomie. Poczekajcie, aż będziecie mieli już solidną parę albo dwie dowódców legendarnych i wtedy można rzeczywiście myśleć o tym, żeby zainwestować trochę w ten ekwipunek. Oczywiście ten moment musicie sami wybrać. Więc na początek omówimy sobie, jak zdobywać te szkice. Taki może nadrzędna informacja, która jest bardzo ważna, może nie wszyscy o tym wiedzą. Kiedy wejdziecie sobie do kuźni i jakikolwiek nie klikniecie sobie, jakąkolwiek rzecz sobie nie klikniecie z ekwipunku, to można sobie kliknąć na ten szkic i wyjdzie nam informacja, gdzie możemy dany, dany szkic zdobyć. Tak? Także zawsze te informacje są i oczywiście zależy tutaj od szkicu, jakie będziemy mieli informacje, tak? Czasem one są, widzicie, bardziej dostępne, wie-, jest więcej miejsc, w których możemy je zdobyć, czasem tych miejsc będzie mniej, albo czasem one będą po prostu zupełnie inne, tak? Także tutaj widzicie, wcześniej miałem długą listę, a tutaj lista bardzo krótka. Te rzeczy będę po kolei omawiał, więc nie będę tutaj przy okazji o nich mówił.
Pierwsze miejsce, dosyć oczywiste, to jest gospoda, czyli ta ostatnia skrzynia tutaj po prawej stronie. Możemy ją sobie otwierać. Ja akurat nie mam tutaj zbyt wielu kluczy, więc y, zobaczcie, na razie tylko zielone y, szkice mi się pojawiają. Wątpię, że będę miał jakieś inne, bo tutaj y, trzeba mieć duże szczęście, chociaż zobaczcie, teraz udało mi się zdobyć szkic y, ten niebieski. Są tutaj też te fioletowe szkice, a nawet złote, tak? Tylko oczywiście szansa jest niewielka, żeby je zdobyć, tak? Jeśli chodzi o szansę, to możecie sobie tutaj zobaczyć, tak? Jakie są właśnie nagrody i mamy tutaj procentowo, tak? Co możemy, co możemy dostać, także sobie możecie to poczytać, jeżeli ktoś lubi. Jest to oczywiście mała szansa, ale chodzi mi tutaj o to, żeby te skrzynie po prostu otwierać, tak? Bo jest wtedy szansa, że rzeczywiście coś dostaniemy. Kolejna rzecz, którą warto sobie pilnować, to są wydarzenia. Ja specjalnie nagrywam teraz, bo akurat mamy młotki i młotki, jeśli chodzi o epickie szkice, są naprawdę dobre. One ostatnio też się trochę zepsuły, z tego względu, że naprawdę niekiedy <clears throat> trzeba, od, że tak powiem, dużo stukać, żeby coś dostać. Natomiast na tym poziomie już możemy zobaczcie, ile tutaj mamy naprawdę, praktycznie, nie wiem czy nie wszystkie w ogóle, cały epicki ekwipunek możemy sobie wybrać i co byśmy nie chcieli, to możemy sobie właśnie wybrać. Jeżeli ktoś na przykład chce złoty wiek, tak, to może sobie spokojnie tutaj wybrać i sześć części szkiców jest naprawdę spoko. Jeżeli będziemy mieli szczęście, to absolutnie za darmo można nawet cały szkic w ten sposób sobie zrobić, albo na przykład poczekać następnym razem, jak będą młotki i już mamy cały szkic. Także tutaj naprawdę spoko. Oprócz tego mamy wydarzenia typu Złote Królestwo, gdzie też pojawiają nam się, tutaj są takie złote skrzynki, tak, widzicie, na dwudziestym poziomie jest ich pięć i też możemy tam znaleźć naprawdę fajne rzeczy. E, tutaj akurat legendarne, tak, no ale to wiecie, też, e, też fajna sprawa. E, wszystkie, wszystkie wydarzenia, które dają nam szkice, oczywiście warto je robić. Chociażbyśmy mieli nie używać tych szkiców, to warto je mieć, bo zawsze lepiej mieć w opcji niż nie mieć. Także te wszystkie balady, ceroli i tak dalej jest absolutnie cenne. Kolejnym miejscem, gdzie możemy zdobywać szkice, to jest lucernę, tak? Tylko musimy sobie pamiętać, że musimy dojść do ostatniego poziomu, ale wtedy dostaniemy, zobaczcie, cały szkic jakiegoś legendarnego ekwipunku. Tu akurat mamy buty dla łuczników, których w ogóle bym nie polecał, ale wiecie, jest to jakaś opcja, tak? Mamy tutaj osiem procent ataku, jeszcze mamy z tym krystal, e, Będziemy mieli trzy dodatkowe punkty łuczników. Od razu przepraszam, że wcześniej mówiłem o procentach, co jest totalnie prawdą, cały czas mi się to myli, także przepraszam, oczywiście tutaj chodzi o bazowe punkty, tak, nie o procenty, absolutnie, czyli to nie jest to samo, czyli jest gorzej w sensie, tak, nie, te bazowe punkty nie są takie dobre jak, jak procenty, które moglibyśmy, moglibyśmy tutaj mieć, ale oczywiście jest to, jest to cenne w pewien sposób. Kolejnym miejscem, gdzie możemy dostawać szkice za darmo, to są baszty i e, chwileczkę muszę tutaj sobie e, poszukać. O, twierdze barbarzyńców. E, pierwsze to jest te, które, o których Wam mówiłem, kiedy mówiłem o kraulach, tak? Tutaj zobaczcie, nawet mamy jakiś, jakąś część szkicu, tak? Jest tutaj tarcza i tutaj naprawdę bardzo fajnie można sobie przy tych małych zdobyć właśnie Silent Trial. Mamy tutaj też tą tarczę strażnika i to jest naprawdę fajne miejsce, gdzie można sobie to zbierać i jest to dosyć proste. W takich królestwach jak na przykład u nas starszych to raczej nie ma problemu i tutaj też jest fajny Silent Trial, który jest akcesorie, do akcesoriów i jest naprawdę bardzo, bardzo dobry Silent Trial, bardzo polecam, więc w tych mniejszych możemy go zdobyć. Natomiast zaraz obok mamy te większe, które zajmują trochę więcej czasu, natomiast one też dadzą nam niektóre, niektóre części ekwipunku. Czekajcie, tutaj muszę zobaczyć. O, zobaczcie, mamy tutaj tą mm, dla kawalerii, tak, Dar Mrocznego Lorda. Mamy tutaj amulet Delane. On nie jest jakiś taki super, natomiast wiecie, lepsze, lepsze coś niż nic. Także naprawdę tutaj myślę, że jest w porządku. Oprócz tego taką kwestią, gdzie możemy dostać praktycznie za darmo, jeżeli już tam inwestujemy, czy nawet jak nie inwestujemy w K V K Tech, to taką wersją free to play też idzie zdobywać te monety tutaj, tak, monety sezonu i wtedy możemy sobie kupić jakiś <clears throat> z tych tutaj szkiców legendarnych akcesoriów. Oczywiście na początku gry one są horrendalnie drogie i też bym tutaj nie polecał od początku w nie inwestować i je robić, ale warto je mieć i warto z czasem sobie myśleć. Te najbardziej popularne to na pewno Horn of Fury, czyli Róg Furii, Pierścień Zagłady, to są takie, którymi nie możecie się pomylić. Podobnie sztylet, ja na przykład jestem fanem sztyletu, bardzo też lubię sieć Mory, także jest tu ich naprawdę bardzo du- dużo, ale to raczej jeżeli polecam, to polecam te cztery, szczególnie gdzieś tam na początku gry. Ok, Jest, są też takie miejsca, których zasadniczo nie polecam i takim miejscem, które nie polecam, to jest V I P Shop. Także raczej przestrzegajcie się przed tym, bo zobaczcie, w V I P Shopie możemy kupić też te epickie, natomiast to jest tak, że zobaczcie, mamy tutaj dużo do wyboru i powiedzmy, że ja chcę jakiś jeden szkic z łuczników, to nie jest tak, że ja sobie mogę wybrać, tylko to będzie losowo, tak? Czyli mogę wykupić takich dziesięć czy nawet dwadzieścia cztery, tyle ile tutaj jest i nie dostać za dużo tych szkicy, na których mi zależy, a dostać takie, których nie potrzebuję. Więc tutaj jest troszeczkę pułapka. Raczej bym tego nie polecał, albo w zasadzie w ogóle bym tego nie polecał, chyba tylko dla takich graczy naprawdę, którzy mają całą masę klejnotów, no to wtedy jestem w stanie zrozumieć. I podobnie ma się rzecz z legendarnymi, tutaj już polecałbym jeszcze mniej, bo one są naprawdę bardzo, bardzo drogie i znowu nie mamy wpływu na to, co dostaniemy. I tak jak mówię, myślę, że jest lepsze wykorzystanie klejnotów. Jeżeli już chcecie, bo jesteście już bardziej zaawansowani i chcecie rzeczywiście zainwestować w ten ekwipunek, to polecam, żeby inwestować mądrze, czyli na przykład nie tutaj wydawać klejnoty, a sobie trochę tych klejnotów zaoszczędzić i wydać w różnego rodzaju wydarzeniach, na przykład takich jak to jajo. Jajo się ostatnio zepsuło i tak dużo tych szkiców nie wypada z niego jak kiedyś, nad czym ja ubolewam. Podejrzewam, że w dzisiejszych czasach byłoby mi dużo, dużo trudniej zrobić taki ekwipunek jak, jak ja mam, bo tutaj tych szkiców potrzebowałem legendarnych z, z setu, że tak powiem, bardzo, bardzo dużo. Dzisiaj się je naprawdę ciężko, ciężko zdobywa, no ale jeżeli już mamy zainwestować, to naprawdę polecałbym bardziej zainwestować w jajo, gdzie dostajemy jedną część ekwipunku, na które i nam zależy i poza tym dostajemy też bardzo fajne, bardzo fajne nagrody, czyli nie ma tego zagrożenia, że wiecie, że wydamy dużo klejnotów i dostaniemy praktycznie nic albo nic, co nas jakoś szczególnie interesuje. Także tutaj na pewno, na pewno polecałbym iść bardziej w tę stronę. Możemy oczywiście też, jeżeli chcemy te części legendarne, to możemy zainwestować w młotki, ale młotków ja akurat też nie lubię, bo tutaj naprawdę losowość jest okropna, można się bardzo zirytować. Na tych głównych poziomach widzicie, że mogę sobie tutaj rzeczywiście wybrać te części legendarne, natomiast jest to trudne. Jeżeli ktoś ma taki plan, że chciałby jakieś legendarne części szkiców, to polecam robić coś takiego, żeby zbierać te młotki na przykład Poczekać, aż to wydarzenie pojawi się dwa czy trzy razy, pozbierać sobie te młotki i nie używać ich w ogóle i później użyć wszystkich na jednym wydarzeniu. Wtedy jest szansa, że rzeczywiście jakieś legendarne, legendarną część ekwipunku, jeden, legendarne szkice zdobędziecie, tak? Bo w przeciwnym razie jest naprawdę ciężko. Jeżeli ja na przykład nie wykupuję tych młotków w ogóle, uważam, że się nie opłaca, szczególnie tutaj za klejnoty. No i kiedy tego nie robię, to praktycznie y, mi się nie zdarza nigdy, żeby, y, żeby zdobyć legendarny ekwipunek. A ostatnio nawet miałem taką sytuację, że dwa razy czekałem, czyli miałem w sumie tutaj jest do zdobycia trzydzieści tych młotków, tak? Więc miałem tych młotków sześćdziesiąt i ledwo, ledwo musiałem chyba jeszcze kilka wykupić, żeby tylko dostać kilka części tego legendarnego ekwipunku. Także powiem Wam, że na tyle czasu oczekiwania i tyle inwestycji moim zdaniem się nie opłaca, chociaż tych części jest tutaj osiem, więc jeżeli komuś mało brakuje, to jest to zawsze jakaś opcja. Ok, nie będę tutaj mówił za dużo o materiałach i, i który ekwipunek jest cenny, bo to miał być odcinek o szkicach. Nie wiem, czy o czymś nie zapomniałem, jeśli tak, to dajcie znać w komentarzach. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, a, w tak, a na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.